Okej, nie udało nam się pływać na trzysta osiemdziesiąt z uwagi na awarię masztu, ale spróbujemy go opisać do historii. Dobrze, schodzimy do środka po trzech stopniach. Mesa wygodna, jasna, dużo okien. Równa podłoga na jednym poziomie. Widać, że to jest nowoczesność. Dziobowa kabina. Żadnych stopni, nic po drodze. Trochę asymetryczna koja, ale jaśniutko, duże okna, szafki. Tutaj mamy, tak jak powiedziałem, mesę. Zróbmy na szeroko. A po lewej stronie kanapa wypoczynkowa, ewentualnie taki szezlong, kącik, kącik nawigacyjny. Na lewej burcie mamy kambuz i dwie kajuty rufowe, tradycyjnie. Jedna. Przy wejściu jest pełna wysokość stania. Dalej schowane jest pod podłogą kokpitu. Jedna łazienka.
Ale duża. Zupełnie z W C. Tutaj nawet jakieś żagle. Tu jest prysznic. Ok. I tak jak powiedziałem, kącik nawigacyjny. No, no klasyczne. Spróbujemy przeczytać, a później zrobimy zdjęcie. dwieście sześć tysięcy netto. Ok, dobra. Piras przechodzi przez środek. No taka niewielka, trzydzieści osiem stóp. Dobra, wychodzimy z powrotem, idziemy do kokpitu głównego. Tutaj mamy składany stolik, e, kanapy po lewej, po prawej, dwie konsole sterownicze, kabestany doprowadzone do sternika i stąd znowu po płaskim, żadnych stopni, po płaskim idziemy na dziób. Maszt podparty dwoma parami salingów, kolumnówki, a to już taka klasyka praktycznie. Tutaj nie mamy foka samohalsującego się, ale mały fok łatwo prowadzi, doprowadzone szoty są aż tam do, do sternika, fały, regulacje tutaj. Natomiast dziób, sięgnik, roller. Ot po prostu pełna klasyka, wygodna, niedroga łódka do pływania, pewnie i regatowego, on na pewno dobrze pływa. O. Przechodzi się wygodnie, tu dwie ławeczki są w rogach, także można usiąść na ławeczce i sterować na siedząco, prawda? Stąd mamy dobry podgląd na całą łódkę. Bardzo to jest wygodne. No niestety są tu się potyka człowiek. Dobra. Okej. No to takie byśmy mieli tą trzysta osiemdziesiąt.